W głębi lasu mieszka magiczna kobieta ptak. Kto wykluje się z jej jajka? Dziewczynka, chłopiec, a może ptak? Obejrzyj LaLiLu, żeby się dowiedzieć. Wytnij skrzydło z tektury. Odrysuj je na brokatowym papierze piankowym. Wytnij szablony skrzydeł i przymierz je na lalkę. Oklej ramę piórkami. Dodaj warstwę niebieskich piórek. A teraz warstwę lawendowych piórek. Dodaj kilka niebieskich piórek na końcu. Zrobiliśmy piękną parę skrzydeł. Kobieta ptak spodziewa się dziecka. I coś już zaczyna być widać. Wytnij kilka długich trójkątów z elastycznego materiału. Zaciśnij wszystko w ten sposób. Złącz części, aby zrobić spódnicę. Zrób bluzkę. Zapnij ją na rzep. Pomaluj koronkową wstążkę metaliczną farbą akrylową. Przyklej ją w pasie i dodaj kilka piórek. Zrób obrożę w ten sam sposób. Dodaj łańcuszek w talii i niebieskie ramionczka. Zegnij drut w ten sposób. Przyklej piórka po bokach i dodaj niebieskie piórka. Przyozdób je kryształkami. Nanieśmy ostatnie poprawki. Przyozdób ręce naklejkami na paznokcie. Dodaj z tyłu skrzydła. Pomaluj brzuszek na złoto i dodaj więcej kryształków. Wygląda pięknie! Kobieta ptak zaczyna nowy dzień. Wszystkie zwierzątka słyszą jej słodki śpiew. Słońce wschodzi. Czas, aby natura się obudziła. Już niedługo moje maleństwo poczuje słoneczne ciepło. Zrób małą kulkę z glinki. Dodaj teksturę łukom brwiowym, policzkom i nosowi. Popracuj nad mniejszymi szczegółami. Dodaj uszy. Uformuj ciało i zrób ręce i nogi. Teraz musimy tylko wszystko złączyć w całość. Wytnij piórka na skrzydła i ogonek. Dodaj kępkę włosów na głowie. Pomaluj twarz suchymi pastelami. Co to jest? Przetnij górną część gumowego jajka w ten sposób. Dodaj kilka warstw niebieskiej farby akrylowej. Zanurz styropianowe kulki w niebieskiej farbie. Weź płatki z ozdobnego kwiatka. Użyj gąbki i metalicznej farby, aby pomalować jajko. Pokryj je złotymi półkoralikami. Zrób kwiat z płatków. Włóż do środka kilka mini pączków kwiatków. Dodaj łańcuszek małych kuleczek i samo jajko. Przyozdób je kryształkami. Błyszczą jak krople rosy. Chyba czas na poród mojego dziecka. Kobieta ptak złożyła jajko w otwartym kwiecie.
A oto dziecko. Spójrzcie na jej niebieskie włoski. Jest taka słodka. Nareszcie widzę moją córeczkę. Zrób nosidełko dla dziecka z siateczki. Zszyj je w odpowiednich miejscach. Dodaj też sznurek koralików. Zrób kokardę z satynowej wstążki i przyozdób torbę. Przyklej niebieski kryształek. Może wszędzie zabrać dziecko w takim nosidełku. Mama ptak zdecydowała się zrelaksować i posiedzieć na ciepłych kamieniach. Ale już czas iść. Zawieź dziecko, potrzymaj ją za rękę i miłego lotu. Zróbmy ptasie gniazdo. Ułóż suszoną trawę w kółko. Dodaj mu trochę objętości i uformuj ścianę. Przymocuj zawieszkę z dwoma ptaszkami. Włóż do środka dużo piórek i liści. Kobieta ptak mieszkała w gnieździe ze swoim dzieckiem. Dzidzia jadła świeże owoce i czuła się bezpiecznie. Po pewnym czasie dziewczynka urosła i była o wiele silniejsza. Narysuj kółko na niebieskim filcu i wytnij je. Przyklej na górze sztuczne futerko. Uformuj ozdobne gałęzie w kółka. Przymocuj je na macie do nauki. Zakręć dwa różne kawałki drutu. I dodaj łuk do maty. Zawieś szklane liście na metalowej żyłce. Udekoruj matę metalowymi zawieszkami. Nie zapomnij o puszystych pomponach. Przyozdób górę złotymi piórkami. Mama ptak zauważyła, że jej córeczka uwielbia bawić się z wiewiórkami, ale spędzanie zbyt dużej ilości czasu na mokrej ziemi to nic przyjemnego. Dlatego zrobiła dla niej matę do nauki. Dzidzi i wiewiórkom będzie ciepło i sucho na macie do zabawy. Narysuj łodygi na zielonym filcu. Wytnij liść z samoprzylepnego papieru piankowego. Przyklej drut do filcu. Teraz możemy go zgiąć. Przymocuj je do brokatowego papieru piankowego. Dodaj ozdobne gałęzie. I liście z filcu. Kwiaty kwitną. Przyozdób je kryształkami.
Przytnij wykałaczki. Oklej nimi przezroczystą zakrętkę od próbki szminki. Przyozdób dół sznurkiem koralików. Przyozdób wiaderko brokatem w płynie i kryształkami. Mama ptak zbiera do wiaderka rosę. Kiedy wiewiórki przebiegają obok, liście trzęsą się i krople do niego wpadają. Więc dzidzia może codziennie pić świeżą wodę. Pomaluj małą plastikową nakrętkę na biało i dodaj warstwę metalicznej farby. Owiń gruby drut wokół korka od butelki. Zrobiliśmy sprężynę. Przyklej korek do nakrętki. Pomaluj sprężynę na biało-złoto. Załóż ją na bazę z glinki. Przykryj ją gałązkami, ozdobnymi kwiatami i zieleniną. Dodaj więcej liści. Mały ptaszek dopiero zaczyna uczyć się latać. W dzisiejszych czasach mamy ptaki nie wyrzucają piskląt z gniazd. Pociągają za to za sprężynę. Lecimy! Ups, nie trafiłam. To nic, nauczysz się. To dopiero pierwsza próba. Dasz radę, wierzę w ciebie. Dzidzia lata pierwszy raz. Usuń dno od pustej butelki po szamponie. Potnij gałązki drzewa na kawałeczki. Przyozdób nimi boki. Dodaj sztuczną zieleninę. A oto biedronki na gałązkach. I motylki. Przyklej nakrętkę od keczupu do gałęzi. Pomaluj ją i przyozdób. Wlej brokat wymieszany z piaskiem do plastikowej części. Ptaki nie mogą kąpać się w zwykłej wodzie, bo pomoczą im się skrzydła i nie będą mogły latać. Ale mogą brać piaskowe kąpiele. Owiń cienkie druty wokół potrójnej gałęzi. Wytnij kółko z zielonego papieru piankowego. Pokryj boki dużymi, kolorowymi pomponami. Dodaj mniejsze, białe pompony bliżej środka. Dodaj sznurek koralików po bokach. Załóż całość na podstawę. Dodaj na dole liście. Zakryj drut gałęzią. Uformuj go w ten sposób i przymocuj do stołu. Ułóż w ten sposób brokatowy tiul i zrób baldachimek. Co za magiczne miejsce! Jest pięknie! Przebieranie tu dziecka jest o wiele łatwiejsze. Sklej ze sobą dwie części kory. Przymocuj gałąź jako wsparcie. Nawlecz koraliki z kryształkami na gruby drut.
Przyklej serduszka, sznurowadła, ślimaka z kreatywnego drucika i latające ptaki do tablicy do zabawy. Przyozdób krawędzie tablicy roślinami, biedronkami i motylkami. Ta dzidzia ptaszyna uwielbia swoją nową zabawkę. Jak fajnie jest uczyć się o świecie. Wokół gniazda dzieją się prawdziwe cuda. Podobała Ci się nasza opowieść o ptasiej rodzinie? Daj nam znać poniżej. Daj nam lajka, subskrybuj LaLiLu i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików.